Światło. Twoje oczy dostosowują się do niego przez cały czas. Jednak czasami nie nadążają i wtedy musisz stosować rozwiązania zastępcze. ACUVUE OASYS with Transitions to pierwsze tego typu soczewki, które mogą pomóc Twoim oczom dostosować się do zmiennych warunków oświetlenia. Zobacz, jak działa ta soczewka i dlaczego jest wyjątkowa. Połączyliśmy sprawdzony materiał soczewki ACUVUE OASYS i Transitions Light Intelligent Technology. Miliardy cząsteczek fotochromowych na stałe zintegrowaliśmy i równomiernie rozmieściliśmy w strukturze soczewki. Dzięki temu cząsteczki poddane działaniu UV lub HEV zmieniają swoją strukturę, co pozwala im absorbować światło widzialne. Przy braku UV lub HEV większość cząsteczek powraca do stanu początkowego, ale część pozostaje aktywna i wciąż filtruje światło. Cały proces jest szybki i płynny, ponieważ soczewka i ludzkie oko zachowują cały czas tą samą temperaturę, a dodatkowo technologia została wbudowana w strukturę soczewki. Spójrz, jak dzięki temu soczewka płynnie dostosowuje się do zmian w natężeniu światła i wpuszcza jego właściwą ilość do oka. Soczewka zawsze działa. Nawet jeżeli nie jest zabarwiona, część cząsteczek fotochromowych jest aktywna. Soczewka filtruje cały zakres światła widzialnego, ze szczególnym uwzględnieniem HEV. Na zewnątrz, gdy soczewka jest poddawana działaniu UV i HEV, więcej cząsteczek fotochromowych aktywuje się i soczewka natychmiast zaczyna się zaciemniać, proporcjonalnie do ilości docierającego do niej światła. Jeżeli znikają źródła światła HEV i UV, soczewka błyskawicznie rozjaśnia się i pozwala większej ilości światła dotrzeć do oka. Soczewka kontaktowa, która rozumie światło, jest zawsze aktywna, zapewnia Ci więcej niż tylko korekcję wzroku. Dla doskonałej jakości widzenia w pomieszczeniach oraz na zewnątrz, w ciągu dnia i w nocy. ACUVUE OASYS with Transitions.